Look at that. Isn't that incredible?
To niesamowite.
Dark honey colored, much darker than the snakes that I'm used to in Africa and other places.
Jad ma barwę ciemnego miodu.
Sometimes they're much lighter yellow than it looks like from.
W innych miejscach pobierałem od węży znacznie jaśniejszy.
That's fabulous. Look how he's bitten the hole right in the top.
O mało nie wygryzł w pojemniku dziury.
Unbelievable. He's got a powerful bite. What a snake, man.
Silnie zacisnął szczęki.
All right, so he's got himself in a bit of a knot, and I'm going to have to let go of his head so that I can get rid of him.
Nieźle się zaplątał. Puszczę jego głowę, żeby się uwolnić.
I don't want his head near me now. He's really angry. So the same as I usually do, I'm going to just drop the head away from me.
Nie chcę, żeby jego głowa znalazła się w pobliżu mojego ciała.
There we go.
Jest rozsierdzony.
Without touching the ground. That's it. Look at the size of it. I get an idea of how big he actually is.
Jak zawsze puszczę jego głowę z daleka od siebie, tak żeby nie dotknęła ziemi.
That's tremendous.
Widzicie, jaki jest wielki?
That is a fabulous snake. A fantastic snake.
Wspaniały wąż.
Powerful body as well. Comes straight up, holds his own weight. See that?
Potężne ciało.
Don't hook around.
Nie mogę pozwolić, żeby się zaczepił, bo wówczas natychmiast zacznie się po sobie wspinać.
If you hook around like that, he can actually climb up. See that? You're going to do that snake. Watch him climb up. Climb up his own body.
Pokażesz, co potrafisz?
A dangerous thing to do. All right, let me take it out.
To dla mnie dość groźne.
I'm going to let him go.
Wyniosę go z szopy i wypuszczę.
You ready to go, boy? Let's then keep him away from me. Okay, off we go. Let him go, let him free. Out of this building.
Za pozbycie się węża właściciel pozwolił mi przenocować w szopie. Jest zima, nocą temperatura spada prawie do zera. Gdy rozpaliłem ognisko, zaczęło padać. Słucham w radiu prognozy pogody. Przez cały tydzień czekają nas spadki ciśnienia, silne opady deszczu i lokalne podtopienia. Dolina, do której się wybieram po intensywnych ulewach, zostaje całkowicie wypełniona wodą. Aborygeni twierdzą, że rozgniewany pyton mści się, sprowadzając burze i powodzie. Zostało mi niewiele czasu, aby sfotografować pytona ametystowego, bo zbliżają się opady. Okolica jest górzysta i gęsto porośnięta lasem. Dlatego pozostawiam konia. Za 48 godzin ma się tutaj rozszaleć burza i wypełniona wodą dolina będzie niedostępna. Wzywam pomoc, żeby zdążyć przed burzą i sfotografować pytona. Dolina Węży leży w sercu stanu Queensland, w lesie deszczowym.
Śmigłowcem dotrę tam szybciej. Tylko gdzie wylądować? W pobliżu rzeki są polany. Trzeba uważać na groźne bystrza. Silny wiatr może zepchnąć śmigłowiec w stronę drzew. Pilot zgodził się jednak zejść niżej i wysadzić mnie na skale. Powalił mnie prąd powietrza od śmigieł. Poszukując węży, pływałem w wyjątkowo niebezpiecznych wodach, ale dopiero tym razem groziło mi utonięcie. Koniecznie muszę opuścić dolinę, zanim rozpęta się tutaj burza. Śmigłowiec ułatwił mi zadanie. Sądząc jednak po położeniu Mount Garnet, muszę pokonać znaczną odległość, aby dotrzeć do Doliny Węży. Teren jest trudny, a ja się spieszę. W tutejszym lesie deszczowym spada rocznie około 900 mm deszczu. Rzeki z łatwością odprowadzają tę ilość wody, ale nie radzą sobie z gwałtownymi opadami. Wówczas dolina wypełnia się wodą. Idę powoli. Brzegi są tak strome, że wchodzę w wodę.
Look at that. It's a giant green tree frog.
Spójrzcie na tę rzekotkę nowogwinejską, największą na świecie.
It's the biggest green tree frog that you get anywhere in the world. Some of the frogs in Australia stay in water, others on land, others take to the trees.
Część australijskich żab żyje w wodzie, inne wolą ziemię lub drzewa.
And there's about 50 different species of frogs in Australia.
Na kontynencie odkryto 50 gatunków żab.
This is the giant tree frog, one of the best, something I've always wanted to see.
Ten należy do najciekawszych. Zawsze chciałem je zobaczyć.
And he's getting ready to jump. As soon as he settles himself and gets into that position, he wants to take off.
Gdy tylko dobrze się usadowi, skoczy dalej.
And these guys have the ability to climb trees by these suckers that are on their feet.
Wspina się na drzewa dzięki przylgom.
And I'm going to try and demonstrate that.
Zaraz je wam pokażę.
I'll just show you. If you can see the feet, I'll try and take them in my hands.
Spróbuję wziąć ją w dłonie.
If he doesn't get too scared of me, I could actually pick him up and show you what those suckers look like.
Powinno mi się udać, jeśli jej nie przestraszę.
Okay, they're pretty gentle little creatures, and they're not too nervous if they realize they're not being hurt.
Te łagodne zwierzęta nie boją się, gdy widzą, że nie dzieje się im krzywda.
And I can probably pick him up if he's not too worried about me.
Podniosę ją i pokażę wam jej stopy.
Just gently pick him up and put him on my hand, and maybe I can demonstrate these feet to you. There you are. Look at that. He's actually putting his hands right up. See how clearly the suckers are displayed?
Teraz dobrze widzicie przylgi.
It's like a little ET, this guy. See that? Look at those feet.
Przypomina kosmitę z filmu E.T.
Enormous little suckers.
Wielkie przylgi.
He's got one on each toe, so you can imagine how well he can grip.
Ma po jednej na każdym palcu.
He can actually hold on with one hand. He can climb up my finger, no problem at all.
Dzięki nim doskonale się wspina.
Look at this. Look at that.
Wystarczy, że chwyci się jedną kończyną.
Isn't that fantastic?
Wspaniała, prawda?
No problem at all. Aren't you the most gorgeous thing? I'd love to take some more pictures of you.
Jesteś boska. Zrobię ci więcej zdjęć.
Take some more pictures of you. Put him back on you.
Najpierw odłożę cię na pień.
Isn't that a perfect pose? I would like to shoot another picture in real super close up.
Wymarzona poza. Zrobię zbliżenie.
Okay, fantastic. See you next time, boy. <laughs> Okay.
Nocuję w lesie, dlatego mam liczne towarzystwo. Po namiocie wspina się ptasznik. Nie wiadomo, czy jego jad szkodzi ludziom. Nie zamierzam tego sprawdzać. To nie jest jedyny gość w moim obozowisku.
Oh, look at this. Look at this. Oh, look what I've got here.
Spójrzcie, co znalazłem.
A giant centipede. Look at the size.
Olbrzymią skolopendrę.
Got him. Everything in this valley seems to be gigantic in size.
Patrzcie, jaka wielka.
It's like everything's got plenty of food and they're doing well down here.
W tej dolinie wszystkie zwierzęta osiągnęły znaczne rozmiary.
They're isolated from the rest of the world.
Mają tu mnóstwo pożywienia i są odizolowane od reszty świata.
This is a venomous centipede. This guy can actually bite you and give you a nasty sting.
To jadowita skolopendra.
Probably wouldn't kill an adult human being.
Jej ukąszenie jest niezwykle bolesne.
It's not something you want to get bitten by. Wow, right here in my camp.
Zapewne nie zabije dorosłego człowieka, ale się wyciąga.
Wow, look at him stretching out. Look at all those legs. Unbelievable creature this, but he's really big.
I te odnóże.
All right, we'll let him go right here.
Niewiarygodne stworzenie i jakież wielkie.
He'll be on his way again.
Wypuszczę ją.
Off you go, boy. You'll be gone in a shot.
O świcie wyruszam na poszukiwanie Doliny Węży. Została mi doba, żeby zrobić zdjęcia i uciec przed burzą. Z każdym krokiem nabieram nadziei, że zdążę, gdy nagle muszę się zatrzymać. Wyruszyłem do Queensland, żeby w odległej dolinie szukać olbrzymich węży. To wyścig z czasem. Zbliżają się intensywne opady, które odetną dostęp do doliny. Mam tylko 24 godziny na sfotografowanie pytona ametystowego i powrót na miejsce, gdzie przyleci po mnie śmigłowiec. Na mojej drodze wyrosła nieoczekiwana przeszkoda. Muszę przejść przez środek wodospadu. Pokonam około 30 metrów. Nie wiem, czy rwący prąd nie oderwie mnie od skały i nie rzuci na ostre głazy. Zejście zajęło mi 2 godziny. Mięśnie palą od wysiłku. Przemokłem do suchej nitki i marzę o tym, żeby się wysuszyć. Niestety na to się nie zanosi. Ulewa utrudnia mi wędrówkę. Muszę iść, żeby zrobić zdjęcia przed nadejściem burzy. Marzenie o pytonie ametystowym pobudza mnie do wysiłku. Od lat zajmuję się wężami, ale pierwszy raz zobaczę takiego, który wspina się na czubki drzew. Wszystkie węże potrzebują do życia słońca.
Zbocza są bardzo strome. Zimą promienie słoneczne padają tu pod takim kątem, że na dno doliny dociera zbyt mało światła. Pytony ametystowe muszą się wysoko wspinać, żeby ogrzać się w konarach drzewa. Tam przez liście przebijają się promienie słońca, których potrzebują węże. Aby je tam odnaleźć i sfotografować, muszę mieć słoneczną pogodę. Meteorolodzy zapowiadali burzę za 10 godzin. Szukam w radiu aktualnej prognozy. Wieści są fatalne. Ostrzeżenie przed cyklonem lub bardzo silną burzą. Woda zaleje całą dolinę, odcinając ją od reszty świata. Muszę się tam dostać przed burzą i znaleźć pytona. Niestety zbierają się czarne chmury. Dotarłem do lasów deszczowych w stanie Queensland. Szukam olbrzymiego pytona ametystowego w koronach drzew. Nadciąga potężna burza, która uniemożliwi mi zrobienie wymarzonych fotografii. Trafiłem do niezwykłego miejsca. Mgła sprawiła, że las deszczowy przypomina wnętrze katedry. O Dolinie Węży usłyszałem wiele lat temu i zapragnąłem ją zobaczyć. Moje marzenie wreszcie się spełniło.